Los Mistrza Wu to jedna z największych tajemnic Ninjago Powstanie Smoków, a dzisiaj się jej przyjrzymy i spróbuję wam odpowiedzieć na pytanie, czy Mistrz Wu dalej żyje. Pierwszy raz, kiedy widzimy Mistrza Wu w nowym sezonie, to drugi odcinek, Fuzja część druga, kiedy widzimy retrospekcję Lloyda, w której rozmawia właśnie z Mistrzem Wu. Później pojawia się on w postaci takiego złotego ducha. Co prawda nie jest jasno powiedziane, że to akurat jest Mistrz Wu, ale śmiało można się tego domyśleć z kontekstu i tak dalej. Kłóci się to z jednym z zestawów, a mianowicie Perła Przeznaczenia Wyścig z Czasem, gdzie mamy normalną figurkę Mistrza Wu, co prawda taką samą jak serii w Core, no ale jednak tam jest. Niestety jest to figurka niekanoniczna, ponieważ takiego senseja nie mieliśmy w nowym sezonie. Podobna sytuacja jest z zestawem na drugi sezon. W jednym z nich, a dokładnie w Świątyni Smoczego Kamienia, również mamy Mistrza Wu. Pytanie, czy tym razem będzie kanoniczny, czy może tak jak w przypadku pierwszego sezonu, jest to tylko niekanoniczna figurka, taki zwyczajny dodatek do zestawu. Jakby się mnie ktoś zapytał o moje zdanie na ten temat, to powiedziałbym, że tym razem będzie to figurka kanoniczna, a to ze względu na wątek Cole'a, jaki pojawił się w tym sezonie. Wiemy, że ma on kontakt z Mistrzem Wu, który go woła, że czuje, jak ziemia płacze. I to jest spora podpowiedź, jeśli o to chodzi. Są dwie opcje, albo Mistrz Wu zyskał jakieś kompletnie nowe moce, coś jak Jedi, wiecie, Luke Skywalker w części ósmej Ostatni Jedi, i potrafi tworzyć takiego ducha mocy i telekomunikować się duchowo ze swoimi podopiecznymi, albo po prostu nie żyje i to jest jego zwyczajny duch, który zaprowadzi Cole'a do jakiegoś podziemnego świata umarłych. W końcu czym innym może być to płakanie ziemi, co nie? Jestem przekonany na dziewięćdziesiąt procent, że to jest jakiś podziemny świat umarłych. Co więcej, w jednym z nowych magazynów również widzimy Mistrza Wu, tym razem w tym stroju z Core, taki jaki jest w zestawie, jednak w formie ducha. Może nam to potwierdzać fakt, że ten sensei po prostu nie żyje i już go więcej w normalnej postaci nie zobaczymy, ponieważ trafił on do świata umarłych i teraz będzie występował jako duch. Czy tak rzeczywiście jest? Tego dowiemy się dopiero w przyszłym roku, a może i jeszcze później. Tymczasem dziękuję wam pięknie za uwagę i do zobaczenia. Hej!